To musiało się wydarzyć. Po długiej przerwie pierwsze regularne spotkanie w Kuchni Zwycięzców. Zapraszam. Pamiętam jeszcze z dzieciństwa, kiedy ksiądz na katechezie rozdawał takie rysunki do kolorowania z Panem Jezusem. O, na przykład taki. I każde dziecko dostawało dokładnie ten sam rysunek, więc na wejściu każdy miał to samo. Natomiast na wyjściu nie było dwóch takich samych Panów Jezusów. Niektóre były albo całe czerwone, albo całe niebieskie. Czasami Pan Jezus był z rogami, no bo dziecko jeszcze nie umiało trzymać linii, więc te kolory wychodziły poza linię. Niby to był ten sam Pan Jezus, a każdy inny. W tej Kuchni Zwycięzców, do której Cię teraz zapraszam i którą właśnie rozpoczynamy, będziemy śledzić Słowo Boże. Właśnie w tym roku, roku Słowa, zaczynając od niedzieli Słowa Bożego, pójdziemy po prostu razem, śledząc, czytając Słowo, słuchając tego Słowa. I będziemy to robić taką zaproponowaną przeze mnie metodą. Jeden rozdział, z tego rozdziału jeden werset albo jedna myśl. No i zobaczymy, co dalej. W każdym razie dzisiaj zaczniemy od początku, czyli pierwszy rozdział Ewangelii Mateusza i jeden werset. A jest to werset 21 z pierwszego rozdziału Ewangelii Mateusza i brzmi on tak. Maryja urodzi syna i nazwiesz go imieniem Jezus, bo to on wybawi swój lud z jego grzechów. Józef dostaje od anioła konkretne polecenie. Maryja urodzi syna, a ty nadasz mu imię Jezus, to znaczy Bóg zbawia, Jahwe zbawia, bo dokładnie tyle oznacza imię Jezus. Józef, jak wiemy, postąpił zgodnie z wolą Bożą i nazwał Jezusa jego imieniem. Jezus, Bóg zbawia. I stał się tym, kim jest, Zbawicielem, zbawicielem swojego ludu, Izraela, i zbawicielem całej ludzkości. Bóg zbawia swój lud, mnie i ciebie, każdego człowieka. To jest jego tożsamość. Taki kolor, taką tożsamość otrzymał Jezus od Ojca za pośrednictwem Józefa. A jaki kolor, jaką tożsamość, jakie imię otrzymał Twój Jezus, ten, którego Ty masz? Kim On jest w Twoim życiu? W tej historii z obrazkami, o którą powiedziałem na samym początku, każde dziecko nadawało temu Jezusowi jego własny koloryt, jego własną tożsamość. To nic nie zmieniało oczywiście w istocie tego, kim Jezus jest. Ale to, jaki kolor, jaką tożsamość Ty nadajesz Jezusowi, ma kapitalne znaczenie dla Twojego życia. Dlatego, że to wcale nie jest takie oczywiste, że Jezus jest sobą w twoim życiu. Czasami mamy do Boga takie pretensje, oczekiwanie, dlaczego nie spełniasz moich oczekiwań, modlitw, dlaczego nie jestem szczęśliwy, spełniony i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często wynika to właśnie z faktu, że Jezus w twoim życiu nie jest Jezusem, nie jest sobą. A jedyny Jezus, który jest sobą, to Jezus, który jest Zbawicielem. I to uwaga, jedynym Zbawicielem. Jest Panem, ale uwaga, jedynym Panem w twoim życiu. Jeżeli ty masz jeszcze jakichś innych panów, jeżeli ktoś inny decyduje w moim życiu, moja kariera, moja ambicja, moje pieniądze, moja żona, dzieci, no to Jezus nie ma swojego imienia w twoim życiu. Dlatego nie może być Zbawicielem, dlatego nie może być Panem, bo dałeś Mu inne imię. A twoim Panem, twoim Zbawicielem w tym momencie jest ktoś inny. Ja mam nadzieję, że łapiesz o co chodzi. To są pewne gry słów, ale one mają kapitalne znaczenie. Dlatego, że my czasami Jezusa ustawiamy w roli służącego, który ma spełniać nasze oczekiwania. Jezus oczywiście jest sługą. Pokazuje, jak służyć innym. Ale jest jedynym Zbawicielem. Jest Panem. I do Niego wszystko należy. Więc jeżeli chcesz doświadczać w swoim życiu bycia zbawionym, bycia uratowanym, bycia kimś, kto ma nowe życie, to daj Jezusowi Jego właściwą pozycję. Jest jedynym Panem, jedynym Zbawicielem. A tylko od Ciebie zależy, kim stanie się w Twoim życiu. Taką decyzję naprawdę podejmujesz każdego dnia. Ponad 20 lat temu podjąłem taką decyzję i oddałem życie Jezusowi, ale tak naprawdę każdego dnia podejmuję ją na nowo. Bo nieraz zdarzyło się, że ten Jezus, któremu zadeklarowałem, że jest moim Panem i Zbawicielem, detronizowałem Go i sadzałem na tym tronie najczęściej siebie. Albo swój lęk, albo swoje ambicje. I wtedy przestawałem doświadczać zbawienia, pokoju, radości. Bo kiedy nadasz Jezusowi Jego właściwą tożsamość w twoim życiu, to On uwolni cię, zbawi cię od twojego grzechu, uwolni cię od twojego lęku przed śmiercią, przed kompromitacją, przed tym, że ludzie poznają, jaki naprawdę jesteś, przed przyszłością, przed teraźniejszością. Uwolni cię od tego, zabierze ci to. Zabierze ci to, ale w to miejsce, z którego zabrał ci twój grzech i twój lęk, da coś nowego, nowe życie, nowe życie w obfitości. Jeżeli tylko będzie naprawdę Zbawicielem w twoim życiu, będzie kimś, kto jest najważniejszy, to wtedy twoje życie zacznie się przemieniać.
To On zacznie je przemieniać. On w obfitości da Ci miłość, pokój, radość. Będzie strzegł Cię na Twoich drogach i będzie nadawać Twojemu życiu sens. Dla mnie jeden z takich najpiękniejszych darów, które ja osobiście otrzymałem od Jezusa, który jest Zbawicielem, to jest właśnie to poczucie sensu, że moje życie ma sens, jest po coś, ma jakiś cel. Cieszę się z tego, że tak jest, niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jestem i co dzisiaj robię. Jeżeli tylko Jezus jest Zbawicielem w Twoim życiu, zaczynają się w nim dziać cuda. Przyjacielu, wierzę głęboko w to, że Słowo Boże ma moc przemieniać ludzkie życie. Nie chodzi o lekturę Biblii, nie chodzi o poznanie intelektualne Biblii, ale chodzi o to, że żywe Słowo, Bóg, który jest żywym Słowem, ma moc przemieniać życie człowieka. Wierzę w to głęboko i chcę, żeby to, co nagrywam i to, co będę nagrywać w przyszłości, nie było tylko jakąś gadaniną, którą ty sobie posłuchasz, wyłączysz, pójdziesz dalej, posłuchasz czegoś innego, znowu pójdziesz dalej i nic się nie zmieni. Ja chcę Cię zaprosić do czegoś więcej niż tylko posłuchanie kilku słów, mądrzejszych, może mniej mądrych, nieważne. Chcę Cię zaprosić do głębokiej relacji z Bogiem, takiej relacji, która przemienia. Sposobem, w jaki wchodzimy w relację z Bogiem, jest modlitwa. Dlatego chcę Cię i dzisiaj, i będę to robić regularnie, chcę Cię zaprosić do wspólnej modlitwy. Teraz właśnie w tej chwili, tu gdzie jesteśmy, tak jak nie wiem co robisz, czy siedzisz, czy stoisz, czy idziesz. Ja siedzę. Zapraszam Cię, pomódlmy się razem. Panie Jezu, Ty, który jesteś żywym Słowem, zapraszam Cię dzisiaj do swojego życia i do życia każdego, kto słucha i ogląda to nagranie. Przyjdź, Jezu, który jesteś Zbawicielem. Jezu, którego imię znaczy Bóg zbawia, Jahwe zbawia. Przyjdź i daj doświadczyć dzisiaj zbawienia mi, każdemu, kto tego słucha, każdemu, kto otworzył serce na te słowa, kto uwierzył, że nie ma innych panów, innych zbawicieli, że Ty jesteś jedyny. Przyjdź, Panie, i zacznij przemieniać życie, ratować życie każdego, kto uwierzył, że Tyś jest Pan i Zbawiciel jedyny. Amen. A teraz zaryzykuję. Przyjacielu, to nie koniec, bo chcę Cię zaprosić do czegoś jeszcze. A mianowicie dzisiaj, nie czekaj, dzisiaj weź Pismo Święte, otwórz na pierwszym rozdziale Nowego Testamentu, na Ewangelii według świętego Mateusza i przeczytaj jeden rozdział. Ale proszę Cię, przeczytaj go na głos. Znaczy na głos w takim sensie, żeby słyszeć to słowo, które czytasz. Nie tylko po cichu w myślach, ale przeczytaj je tak, żeby słyszeć. Dlatego, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Kiedy będziemy szli w tych naszych spotkaniach, to również Twoja wiara będzie rosła. Jeżeli będziesz czytać Słowo Boże, słyszeć je i przyjmować do serca. I Bóg będzie Twoją wiarę pomnażał. Kiedy już przeczytasz ten rozdział, zatrzymaj się na nim i poproś Ducha Świętego, żeby wskazał Ci jakiś fragment, jakieś to miejsce, które szczególnie dotyka Ciebie, które jest do Ciebie. Możesz to zrobić, tą modlitwę do Ducha Świętego zaraz, zanim przeczytasz ten rozdział. Zacznij od tego. I daj się prowadzić Duchowi. I mam prośbę. W komentarzu do tego filmiku, czy to będzie na YouTubie, czy na Facebooku, wpisz proszę, nawet bez dłuższego komentarza, ale wpisz po prostu, jaki werset Ciebie dotknął. Bardzo jestem ciekaw, jakie wersety dotykają kogo z tego rozdziału. Wpisz ten werset, jeżeli masz jakieś świadectwo, chcesz coś powiedzieć więcej na ten temat, zapraszam gorąco, ale przede wszystkim wpisz w ten werset, który Ciebie z tego rozdziału dotknął. I teraz, jeżeli chcesz zostać w kontakcie, nie stracić kolejnego odcinka, to zapraszam Cię, włącz subskrypcję tego kanału i włącz koniecznie dzwoneczek, który będzie Cię powiadamiać o kolejnych nagraniach. Dobrego dnia. Do zobaczenia jutro rano. Z Bogiem.